Cześć, tutaj Laux. Dzisiaj zmarznięty i zmęczony Laux. Dlaczego? Bo moja córka nie śpi w nocy od prawie tygodnia. Wszystko układało się elegancko, skończyła prawie sześć miesięcy, spała już całą noc i nagle zwrot akcji. Po prostu budzi się co godzinę. Jako początkująca matka powinnam dostać przydomek Matka Panikara i tak powinien się nazywać kanał na YouTubie, czyli Laux Matka Panikara. Po dwóch dniach tego niespania oczywiście zadzwoniłam do pediatry i mówię: o Boże, moje dziecko nie śpi, budzi się, płacze, coś się stało. No i teraz okazuje się, że to nie jest koniec świata i nasze dziecko nie uwstecznia się i nie przestaje się rozwijać i wszystko jest okej, a te koszmary senne to podobno rzecz normalna. O co chodzi? No więc pediatra uświadomiła mnie, że jest coś takiego jak skok rozwojowy i to jest odpowiedź na wszystkie nasze bolączki, moje lęki, strachy i pewnie wasze też. Co to takiego ten skok rozwojowy? Już trochę się dowiedziałam, więc czym prędzej spieszę podzielić się z wami tą wiedzą, żebyście się nie stresowały i żebyście nie panikowały, bo może się okazać, że wasze dziecko właśnie przechodzi fazę tego skoku rozwojowego. Nie byłabym taka mądra, ale oczywiście życie zmusza człowieka do eksplorowania różnych tematów. To też porozmawiałam z moją pediatrą i okazało się, wasze dziecko zaczyna popłakiwać, zaczyna być nerwowe, rozdrażnione, lękliwe, mniej je. To jest duża szansa, że przechodzi fazę skoku rozwojowego. Ile takich faz jest? No okazuje się, że jest ich kilka. Ja szczerze powiedziawszy, ze dwie przegapiłam i nawet nie wiedziałam, że to, że moje dziecko popłakuje i jest zdenerwowane, to jest etapem jej rozwoju. Wydawało mi się, że po prostu coś robię nie tak, ale teraz to już naprawdę y, taka byłam zmęczona i taka byłam przerażona, że pobiegłam czym prędzej do pediatry, bo mówię, Boże, coś robię nie tak, na pewno y, coś zepsułam z jej y, rytmem dnia, z kładzeniem do łóżka i jestem beznadziejna i w ogóle, w ogóle. A plus do tego nie śpię, więc już mi się w ogóle wydawało, że wszystko się wali i już nic nie będzie tak jak dawniej. Czapka na głowie, bo od niewyspania jest mi cały czas zimno. Kiedy przypadają skoki rozwojowe? Jak byłam u pani pediatry, robiłam sobie notatki, więc już wszystko wiem. Oczywiście mówię tutaj o pierwszym roku rozwoju dziecka, bo dalej na razie nie wybiegam w przyszłość. Chociaż zdaję sobie sprawę, że czas leci szybko i że za chwilę się okaże, że moje dziecko ma już piętnaście lat i trzaska mi drzwiami przed nosem i mówi: mamo, spada, jesteś obciachowa. No ale póki co delektuję się chwilą i przytulam ile wlezie. W piątym tygodniu następuje pierwszy skok rozwojowy. Wtedy dziecko jest takie bardziej podatne na różnego rodzaju wrażenia i często te wrażenia są dla niego niezrozumiałe. Dlatego może być rozdrażnione i lękliwe. I często jest tak, że wtedy maluch chce jak najwięcej czasu spędzać na naszych rękach. I ja to przerobiłam. Tylko myślałam, że po prostu dzieci tak mają i dzielnie nosiłam, nie zastanawiając się, że moja mała może przechodzi faktycznie jakąś fazę rozwoju. Kolejny skok rozwojowy. W tych tygodniach dziecko zaczyna panować nad swoimi ruchami, oczywiście mniej więcej, nie tak dokładnie, ale już zaczyna unosić głowę. Próbuje łapać przedmioty, patrzy na ludzi, słuchać muzyki, więc kolejne bodźce dochodzą do naszego dziecka i nasze dziecko może być właśnie rozdrażnione, płaczliwe yy, I wtedy też należy się uzbroić w cierpliwość, bo to może potrwać kilka dni. Mówi się, że te skoki rozwojowe, im dziecko jest starsze, tym trwają dłużej. Trzeci skok rozwojowy następuje między jedenastym a dwunastym tygodniem i tutaj, jak ja to nazywam, następują mini różnice, czyli dziecko dostrzega te różne niuanse. Dziecko zaczyna sobie wkładać wszystko do buzi, robi bąble ze śliny albo zaczyna pluć i oczywiście daje nam znać, kiedy jest znudzone. I tutaj oczywiście też yy, te dni poprzedzające ten skok rozwojowy, no to jest ta, to rozdrażnienie, marudność yy, i płaczliwość dziecka, więc wtedy szable w dłoń i dajemy naszemu dziecku poczucie bezpieczeństwa. Czwarta faza skoku rozwojowego przypada między czternastym a dziewiętnastym tygodniem. Dziecko zaczyna rozkminiać moim zdaniem, co się wokół niego dzieje. Dziecko zaczyna już łączyć sylaby i akurat w przypadku mojej małej to nie są jakieś skomplikowane sylaby, ale już udaje się powiedzieć da-da i tata. Dodatkowo przekręca się z plecków na brzuszek i trochę tak zaczyna pełzać i zaczyna brać różne przedmioty. Oczywiście wszystko próbuje zjeść. A i to, na co trzeba uważać na pewno w tym okresie, to y, fakt, że dziecko uderza wszystkim y, o stół, y, o podłogę i lubi też zrzucać różne przedmioty. To na pewno odczujecie, bo co chwilę trzeba się schylać, podnosić, wyparzać i tak w kółko, w kółko. Już jestem w tej fazie, że kiedy coś upada na podłogę w domu, to szybko podnoszę i tylko opłukuję, już nie wyparzam i nie robię zamieszania tak jak wcześniej, kiedy coś upadało na podłogę. Oczywiście jak coś upada na ziemię, no to już absolutnie nie podaję dziecku, ale w domu to myślę, że jest na tyle bezpiecznie i swoje bakterie, że nie trzeba się aż tak bardzo przejmować. Kolejny skok rozwojowy to dwudziesty drugi dwudziesty szósty tydzień. Tutaj właściwie jeszcze nie wiem, co się dzieje, bo tego sama nie przeżyłam. Mniej więcej wiem z opowieści. To jest tak zwany lęk separacyjny, czyli dziecko uświadamia sobie, że może zostać rozdzielone z rodzicami i jakoś tak zaczyna ym, dostrzegać tą, to, że ono może być osobno, rodzice mogą być osobno i to podobno może dziecko bardzo y, przerazić, bo nie do końca to rozumie i wtedy najchętniej byłoby cały czas na rękach u y, mamy, taty albo opiekuna. Wtedy chciałoby być cały czas noszone. I tutaj również podobne objawy, czyli płaczliwość, y, rozdrażnienie, ale tutaj też podobno pojawiają się takie objawy, jakby dziecku śniły się koszmary. No, my kładziemy dziecko do łóżeczka, wydaje nam się, że ono już będzie spokojnie spało, po czym godzinę później budzi się całe spłakane, takie zdenerwowane. I tak może się dziać całą noc, może to być co godzinę, co półtorej godziny. Nie należy za bardzo świrować, tylko zrozumieć, że to jest właśnie ten skok rozwojowy i to chwilę potrwa. I tutaj podobno może potrwać to aż do czterech tygodni, więc trochę się namęczymy. Ja naprawdę teraz po tym drugim tygodniu, no to już jestem na maksa zmęczona. Na szczęście y, mój mąż pomaga i zmienia mnie, ale mam takie pragnienie, żeby już się to wszystko uspokoiło i żeby dało się pospać dłużej. Między trzydziestym trzecim a trzydziestym siódmym tygodniem przypada kolejna faza skoku rozwojowego. W tej fazie dziecko zaczyna rozpoznawać kategorie, ponieważ bardzo rozwija się inteligencja, bardzo rozwija się mózg. Oczywiście wszystkie te fazy są związane z absolutnym rozwojem mózgu i rozwojem układu nerwowego, dlatego dziecko to tak wszystko przeżywa i dlatego tak mocno na to reaguje. I ostatnia faza rozwoju to czterdziesty pierwszy, czterdziesty ósmy tydzień. Tutaj dziecko łączy wszystko w sekwencje, dzieli, e, zaczyna dostrzegać różnego rodzaju zależności i to też musi sobie przerobić, więc na początku może być tym wszystkim przerażone. W każdej fazie skoku rozwojowego możemy mieć wrażenie, że nasze dziecko się uwstecznia. To znaczy najpierw wszystko się cudownie układa, dziecko na maksa pięknie się rozwija i nagle zatrzymanie i jedziemy wstecz. My zaczynamy panikować, zastanawiamy się, co się dzieje, ale spokojnie, jak tylko te kilka tygodni minie i dziecko to wszystko przerobi w sobie i przejdzie, oczywiście z naszą pomocą, to potem się okazuje, że ym, dziecko się tak szybko rozwija, że wydaje nam się, że po prostu w ciągu jednej doby zrobiło maksymalny skok i jest jeszcze lepiej niż było przed tym e, skokiem rozwojowym. Co wydaje mi się być najważniejsze w tych skokach rozwojowych, to zachowanie zimnej krwi, wzajemne wspieranie się partnerów albo y, pomoc jakiejś opiekunki, mamy, babci, niani, bo jak człowiek jest zmęczony, to zaczyna świrować i przejmuje się wszystkim i wyolbrzymia wszystkie problemy. Na pewno musimy uzbroić się w cierpliwość i mieć siłę, żeby wspierać nasze dziecko, bo powiem Wam, że jak czasami wstaję rano taka zmęczona, to mi się wydaje, że już dalej nie dam rady i że w ogóle wszystko jest beznadziejnie i jestem beznadziejną matką i tak wszystko pięknie opisują w tym internecie, a ja nie daję rady, ale pamiętajcie, że dajemy radę i to tylko zmęczenie i mózg płata nam figle. Filmik miałam nagrywać o czym innym, ale oczywiście z potrzeby chwili nagrałam o tym skoku rozwojowym, bo wydaje mi się, że to bardzo ważny temat, o którym wcześniej nie słyszałam. A dzięki temu, że zgłębiłam trochę wiedzy, to teraz już tak bardzo nie panikuję i po prostu spokojnie czekam, bo okazuje się, że w tym tunelu jest światełko, więc powoli, powoli do brzegu. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia wkrótce. Pa! Lecę, bo was wzywa!